Sprawdź swoją wiedzę w konkursie edukacyjnym Wilk i ryś – dwie twarze dzikiej natury. Część czwarta. Rysie tajemnice. Rysie eurazjatyckie to jedne z najbardziej tajemniczych mieszkańców naszych lasów. Koty te prowadzą samotniczy i skryty tryb życia, przez co spotkanie z nimi w naturze to prawdziwa rzadkość. Rysie są znakomicie przystosowane do swojego środowiska. Ich mniej lub bardziej cętkowane futro doskonale maskuje je wśród gęstych zarośli i zróżnicowanego terenu. A dłuższe tylne kończyny pozwalają na dalekie skoki. Polują głównie o zmierzchu i nocą, poruszając się niemal bezszelestnie. Ich ofiarą padają sarny, zające i drobne gryzonie, ale jeśli nadarzy się okazja, potrafią też upolować większe zwierzęta, na przykład ciele jelenia, a nawet łanie. Rysie nie zjadają od razu całej zdobyczy, często wracają do niej kilka razy, starannie ukrywając ją przed innymi drapieżnikami, na przykład pod liśćmi lub inną roślinnością, czy też śniegiem zimą. Ich obszary występowania są rozległe, a granice wyznaczają przy pomocy zapachu. W zależności od dostępności pokarmu samiec rysia w Polsce może kontrolować obszar o powierzchni do 350 km2, a na Roztoczu i Puszczy Solskiej nawet do 650 km2, na przykład ryś jantar, a samica iskra do 450 km2. W ramach działań mających na celu ochronę rysi prowadzone są odłowy tych zwierząt w ich naturalnym środowisku, w sposób bezpieczny dla zwierząt, przy użyciu specjalnych odłowni, które minimalizują stres i ryzyko urazów. Po schwytaniu rysie są dokładnie badane, pobierane są próbki do badań, zakładane są im obroże telemetryczne, a następnie są wypuszczane. Urządzenia GPS pozwalają naukowcom monitorować przemieszczanie się rysi, poznawać ich zachowania, a także identyfikować obszary kluczowe dla ich przetrwania. Dzięki zebranym danym możliwe jest lepsze planowanie działań ochronnych, takich jak tworzenie korytarzy ekologicznych czy ochrona ich siedlisk. W Polsce dzięki takim programom ochrony liczba rysi wzrasta, jednak nadal są gatunkiem zagrożonym i ich liczebność szacowana jest zaledwie na nieco ponad 200 osobników. To już koniec opowieści dotyczącej czwartej części konkursu. Nie zapomnijcie odpowiedzieć na pytania dotyczące tego odcinka, czekają na Was atrakcyjne nagrody. Do zobaczenia!